Do naśladowania został właśnie Luka Modric, a nie Alex Song.
Drodzy Państwo, ale jeśli chodzi o El Clasico dzisiaj na antenie Canal Plus Premium, to nie jest jedyna gratka sportowa, którą przygotowaliśmy, bo równolegle, dokładnie o dwudziestej pierwszej, tyle że na antenie Canal Plus Sport toczyć się będzie finałowy mecz W T A Indiana Wells z tego turnieju. Iga Świątek zagra z Marią Sakkari, a my mamy połączenie z dziuplą komentatorską, w której jest Bartek Ignacik, Dawid Celt. Dobry wieczór, panowie. Hiszpanie oczywiście mają swoje tenisowe tematy i się wszyscy rozpisywali na temat Nadala i Alcaraza, no ale my mamy temat numer jeden. W jakiej formie Iga i jakie macie przewidywania przed tym meczem?
Nie wiemy, w jakiej Iga, wiemy, że my w doskonałej. To łączenie też pokazuje, że mimo konfliktu interesów drużyna Canal Plus Sport działa spójnie, bo faktycznie o dwudziestej pierwszej dwa po-, poważne wydarzenia, no po prostu dzielimy kana-, dzielimy ekran na pół, Canal Plus Online i w zasadzie wszystko jest jasne. Idealnie się składa, że ten duet komentatorski jest za i, i Barceloną.
Realem Madryt?
Już kłóciliśmy się tutaj z Dawidem wielokrotnie w tym temacie. Miejmy nadzieję, że dziś wygram ja. Tak naprawdę to szukałem wątków hiszpańskich, jeśli chodzi o Igę Świątek i tak jak powiedziałeś, no dziś gra też finał Indian Wells Rafa Nadal, wielki idol Igi yy, Świątek. I człowiek, który nie wiem dlaczego jest za Realem Madryt, bo przecież jego wujek to w zasadzie legenda Barcelony. Dawid też pewnie nie wie, no trudno, takie, takie...
Słyszałem, coś słyszałem, a nie wiem, czy ty słyszałeś, że jak Iga i Rafa grają w tym samym czasie w finale, to zazwyczaj wygrywają. dwa tysiące dwudziesty Paryż, w ubiegłym roku w Rzymie było tak samo, więc dlaczego dzisiaj miałoby nie być podobnie?
Otóż to, jedno zdanie a propos naszego redakcyjnego kolegi Marka Furiana, który po ostatnim półfinale Igi Świątek i zwycięstwie powiedział, mamy aktualnie najlepiej grającą tenisistkę na świecie. I tutaj chyba z Markiem nie ma co polemizować.
Ranking Race pokazuje, że tak się, tak się właśnie dzieje. Iga w tym roku gra najlepiej, osiągnęła bardzo wysoki, równy poziom. Niewiele dziewczyn jest w tej chwili takich, które mogą się załapać z nią na grę, więc miejmy nadzieję, że nie będzie zwalniać i, i tak będzie, tak będzie cały czas. Wiadomo, że jakieś porażki się będą przytrafiać, ale chcielibyśmy, żeby było ich jak najmniej i żebyśmy mieli dużo okazji właśnie do takich spotkań z państwem.
Otóż to, wiem, że marzeniem Dawida jest skomentowanie kiedyś meczu El, El Clasico, ale z tego co wiem, to Adam Marchliński i Tomek Ćwiąkała tak łatwo mikrofonów Dawidowi nie oddadzą, ale mogą być Państwo spokojni, że punkt dwudziesta pierwsza na antenie Canal Plus Sport, Iga Świątek, Maria Sakkari.
Słuchaj, Bartek, ale poczekaj, bo jeszcze jedno bardzo krótkie pytanie.
Proszę, tak, jestem, Łukasz.
To będzie pytanie pułapka, będziesz mnie nienawidzić za to, że zadałem ci to pytanie, zwłaszcza w towarzystwie gościa, w którym jesteś, bo to pytanie zostało zadane twojej żonie nie tak dawno i niestety nie odpowiedziała.
Dawaj.
Kto jest lepszą tenisistką, Iga Świątek czy Agnieszka Radwańska?
O, to dobre pytanie. Powiem tak, na ten moment
A ja chciałem tylko, żebyś powiedział to nazwisko lub to nazwisko.
do dwa tysiące dwudziestego roku lepszą tenisistką była Agnieszka Radwańska. <laughs> To jest dobra odpowiedź.
Dyplomatyczna.
Dziękujemy.
Dyplomatyczny. Dziękuję wam serdecznie. dwudziesta, dwudziesta pierwsza.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Ja wam życzę bardziej wyrównanego pojedynku niż ten nasz. Taką mam nadzieję.
Też mamy taką nadzieję, trzymamy kciuki, kciuki za Igę Świątek. O godzinie dwudziestej pierwszej początek finałowego meczu w turnieju Indian Wells. Iga Świątek, Maria Sakkari. Na pewno się też tym gdzieś jednym okiem będziemy emocjonować. Z pewnością, choć z drugiej strony no musimy uważnie oglądać El Clasico, bo też spotkamy się z Państwem i w przerwie, i po meczu, ale jeszcze mamy troszeczkę czasu, żeby sobie porozmawiać o tym, co nas czeka. I zastanawiam się, czy macie jeszcze jakieś wątpliwości, czy macie jakieś takie pytania, które chodzą za wami od rana i nie wyjaśniliście sobie tego i chcielibyście to zrobić tutaj w naszym, w naszym towarzystwie.
Ja jestem bardzo ciekaw dyspozycji Erika Garcii. Ja myślę, słuchajcie, ja myślę sobie, że jeżeli Ancelotti był zmartwiony faktem absencji Benzemy i stawiając na Rodrygo pomyślał sobie, to raczej nie wypali, ale jak sobie zobaczył skład Barcelony i Erika Garcia, to pomyślał sobie pewnie, a jednak może to jest ta szansa.
Miałem dokładnie to samo pytanie zadać.
Gdyby był Benzema, absolutnie też bym miał takie, takie obawy. Natomiast nie widzę Rodrigo jako tego piłkarza, który gdzieś tam będzie nękał tą parę stoperów, będzie im przeszkadzał, będzie gdzieś ich tam deptał, ciągnął i tak dalej. A w takiej grze Eric Garcia czuje się niepewnie. Natomiast mnie ciekawi pozycja Toniego Kroosa, bo troszeczkę wydaje się, trochę nam umknął ten piłkarz.
Mhm.
Natomiast w, w wielu momentach w tym sezonie był on postacią fundamentalną. Ostatnio troszeczkę gorsza forma.
Zwłaszcza pierwsza część sezonu, prawda?
Dokładnie. Ale myślę, że może być tutaj mimo wszystko postacią kluczową i te jego podania, o których ty mówiłeś, takie filtrujące, nadające odpowiednie tempo, to może być groźna broń. No i przede wszystkim pojedynki Modric-Pedri, to jest to, na co, na co czekam.
A wiecie co? A ja obstawiam, że cichym bohaterem będzie ten, który mi zaimponował rok temu przy okazji tego słynnego klasyku bez kibiców, z gromadką dosłownie kilkunastu dziennikarzy, Fede Valverde. To jest, to jest mój typ na ten mecz.
No właśnie, a pro... Ale właśnie, a propos Fede Valverde, a propos absencji Karima Benzemy, to sobie myślę jeszcze jedne, tak, o jednej takiej rzeczy, no bo Barcelona bez wątpienia to będzie dzisiaj drużyna, która będzie grę prowadzić. Nie mamy co do tego wątpliwości, patrząc na to, co dzieje się ostatnio, patrząc w ogóle na D N A tych drużyn i tak dalej, i tak dalej. Karim Benzema, Karim Benzema oprócz tego, że jest człowiekiem, który najwięcej asystuje, najwięcej strzela, ma największy wpływ na grę, jest też w cudzysłowie powiedzmy kierownikiem pressingu Realu Madryt. I też było to widać w meczu z Majorką przy tej pierwszej bramce, kiedy dał sygnał, kiedy właśnie Fede Valverde swoją mobilnością podbiegł do Baby, odebrał tę piłkę i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj zastanawiam się, czy z tych zadań będzie miał się kto wywiązać, bo to też jest, to są też pewnego rodzaju kompetencje środkowego napastnika, wcale nie takie oczywiste, ale bardzo ważne.
Pytanie jest, czy rzeczywiście Real będzie chciał zagrać tym wysokim pressingiem dzisiaj, bo tutaj, tutaj nie możemy od razu narzucać takiego stylu, że rzeczywiście oni wyskoczą na tą Barcelonę i będą chcieli im tam usiąść do gardła i ich zadusić w pierwszych minutach. Myślę, że oni doskonale wiedzą, jak zagra Barcelona, bo Barcelona nigdy inaczej nie gra. Oni tak sobie wymyślili, tak się urządzili i tak będą grali w każdym meczu.
Zabierają piłkę w pierwszej minucie i najchętniej oddają w dziewięćdziesiątej piątej. A Real będzie chyba grał tak jak w tym sezonie, czyli spokojnie poczeka, narzuci ten swój styl, ale nie za bardzo dominujący i będzie czekał na rozwój
Ale to jest...
Słuchajcie, oni grali nawet spokojnie, będąc podwójnie murowanym faworytem jesienią.
sytuacji.
Pamiętacie, oni nie ruszyli od razu na Barcelonę. Oni sobie spokojnie poczekali.
Nie.
W pewnym momencie poszedł jeden, drugi zryw. Na początku zresztą ta współpraca Kroosa z Modriciem się kompletnie nie układała. Ten początek, ja patrzyłem, mówię, Jezus Maria, ten Real Madryt przyjechał jakiś znowu felerny na to Camp Nou, a tymczasem wiadomo, konsekwencja, pewne przegrupowania, wyciąganie wniosków w trakcie meczu sprawiły, że, że to przyniosło pozytywny, pozytywny bardzo efekt, ale i też Barcelona była w zupełnie innym miejscu niż jest dziś.
trzynaście minut do pierwszego gwizdka w tym meczu. Mamy obrazki na żywo ze Stadio Santiago Bernabeu, także mamy podgląd na to, co, co się dzieje. Ale wiecie, no to presowanie Realu Madryt to też nie o to chodzi, że oni będą wysoko presować, tylko oni presują w taki sposób, że czyhają na okazję i właśnie świetnie na tę okazję czyhał Karim Benzema w wielu meczach, w wielu spotkaniach, ale Fede Valverde też w tym jest dobry. I tu się zastanawiam, jak ten pressing zostanie zorganizowany, no bo też no tak
A może Vini będzie sygnalizował? Wiesz, że on jest taki...
Lepiej nie, lepiej nie.
lepiej, ja też uważam, że lepiej.
Ja wiem, ale on jest, ale słuchajcie, on jest taki podpalający, że on lubi często pokazać, panowie, idziemy, idziemy, idziemy. A pamiętam w ogóle taki klasyk jeszcze tak gwoli, gwoli tych wspomnień, kiedy zaczęło się od wysokiego pressingu. Faworytem była absolutnie murowany Barcelona, ale Mourinho na...
Niedziela się dzisiaj od wysokiego pressingu zaczęła w Canal Plus Sport, Piotrek, to pamiętaj.
To, to prawda. A pamiętam, jak Mourinho yy, tak wpadł na taki pomysł. Okej, zacznijmy od wysokiego pressingu. I pamiętam, jak się Benzema z całą drużyną rzucili, ten pressing przetrwał półtorej minuty.
No ale wiecie, tutaj zaczęła się też dyskusja o Luce Modriciu.
Wtedy.
Być może akurat w organizowaniu tego pressingu on, najwyżej wysunięty, on jako najwyżej wysunięty piłkarz to nie jest wcale aż taki głupi pomysł. Mówię o tym aspekcie grania, bo on ma ten taki zmysł doskoczenia do przeciwnika, takiego timingu, też rozumie grę, jest piłkarzem inteligentnym, więc jestem bardzo ciekawy, czego się spodziewać i jakby co będziemy widzieć po tych pierwszych dziesięciu piętnastu minutach, jeśli chodzi o, o Real Madryt i tę organizację Realu Madryt.
No mnie się wydaje, że też ym, mamy taką, taką umiejętność, można w cudzysłowie powiedzieć, że jeżeli dochodzi do takiego spotkania, to gdzieś staramy się szukać właśnie dziury w całym. A może zagrać tak, a może tak, a może tego piłkarza wystawimy tu, a może on powinien presować, a może grać bardziej z tyłu. Natomiast myślę, że powinniśmy iść w kierunku, że te zespoły zagrają dokładnie tak, jak grały w tym sezonie i to zapewniało im sukces, bo ten sukces Barcelona, powiedzmy, w tej drugiej części, kiedy zapoznała się już z tym
No ale o Realu nie możesz tak dyskutować, Czarek.
Real odnosił sukces i tak, i tak.
systemem Xaviego, złapała dobry rytm, więc myślę, że, że dokładnie chyba wiemy, czego się spodziewać.
Ale o, ale o Realu nie możesz tak dyskutować dzisiaj, nie mając Karima Benzemy. To zawsze nasuwa kolejne pytania i wątpliwości i niestety, znaczy niestety z perspektywy Realu Madryt, jest coś takiego, że brak tego piłkarza Zabiera dziesięć procent całej drużynie. Przyznasz, że jak miałeś obok siebie kozaka, któremu bardzo ufałeś i go zabrakło, no to gdzieś tam w głowie, z tyłu chociaż delikatnie, pojawiała się taka myśl, jak to będzie dzisiaj?
Oczywiście, ja myślę, że, że nawet więcej niż dziesięć procent.
Mhm.
Moglibyśmy się tu spierać w procentach, ale nie o to chodzi. Ale jak najbardziej. Natomiast y, też błędem by było na siłę zastępowanie Benzemy, bo takiego piłkarza tutaj w szerokim składu Realu nie znajdziemy.
Nie ma.
Natomiast też wydaje mi się, że właśnie budowanie takiej historii, że teraz Modric byłby gdzieś tym zawodnikiem najbardziej wysuniętym i gdzieś tam starał się grać pressingiem bądź jako ten, ta typowa dziewiątka. Też chyba Carlo Ancelotti taki raczej statyczny trener, którego nie kojarzymy z takim zawirowaniem, gdzieś by się